Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry League of Legends Wild Rift. Dawno się nie zdarzyło, aby dwa odcinki z Wild Rifta wyszły pod rząd, natomiast ostatnio wyszły dwie postacie, Sion oraz Samira. W środę mogliście obejrzeć odcinek z Sionem, jeżeli nie widzieliście, to serdecznie zapraszam. Dzisiaj odcinek z Samirą. Teraz szybko, 3-minutowe wprowadzenie do Samiry. Omówienie Samiry w 3 minuty, tak to możliwe, więc zacznijmy od podstaw. Samira może atakować z dystansu, ale może również atakować w zwarciu, jeżeli przeciwnik jest wystarczająco blisko. To jest fajne u Samiry. Przejdźmy do naszej pasywki. Pasywka działa w ten sposób, że każdy autoatak lub umiejętność, która się nie powtarza, zwiększa naszą ocenę od E do S. Czyli każdy autoatak, jeżeli widzimy, wyprowadzamy jeden autoatak, to mamy ocenę E. Jeżeli teraz wyprowadzimy umiejętność, mamy ocenę D. Kolejny autoatak zwiększy nam do C, B, A oraz S. Przy SC możemy odpalić ulta, ale o tym za chwilę. Każda taka umiejętność zwiększa naszą prędkość ruchu o 3,5%. Dodatkowo, jeżeli wróg jest unieruchomiony, no to Samira doskakuje. Nie mam teraz jak wam tego zaprezentować, ale jeżeli wróg jest unieruchomiony, to Samira doskakuje w zasięg ataku. A jeżeli przeciwnik jest podrzucony, to Samira utrzyma go w powietrzu przez dodatkowe co najmniej pół sekundy. No i co ciekawe, Samira w zwarciu zadaje większe obrażenia. Większe obrażenia. Przejdźmy do umiejętności numer 1. Umiejętność 1 ma swoje tak jakby dwa działania, jak widzicie. Mamy strzałkę oraz taki stożek. Strzałka to jest miejsce, w którym poleci pocisk, a stożek to jest obszar, w którym zadziała nasza umiejętność, jeżeli atakujemy w bliskim dystansie. Jak widzicie, wszyscy przeciwnicy w stożku otrzymali obrażenia. Cholera, Soulson, nie motaj się, ja wiem, że to twój pierwszy raz, kiedy omawiasz postać w 3 minuty, masz jeszcze półtorej minuty, więc pospiesz się. Jeżeli umiejętność numer 1 zostanie użyta w trakcie użycia trzeciej umiejętności, Samira uderzy wrogów, wszystkich wrogów na swojej drodze. Druga umiejętność działa w ten sposób, że możemy jej sobie użyć. Wokół nas tworzy się takie kółko, jak widzicie czerwone. Ono zadaje małą ilość obrażeń, ale co ważniejsze, niszczy wszystkie nadlatujące do Samiry pociski. Takie kółko trwa przez 0,75 sekundy, no i przez te 0,75 sekundy wszystkie pociski są niszczone. Przejdźmy do umiejętności numer 3. Umiejętność numer 3 jest to doskok do wroga. Jak widzicie, możemy sobie doskoczyć do wroga, zadając mu delikatne obrażenia. Prędkość ataku zwiększa się na 3 sekundy, no i co ciekawe, możemy również tą umiejętnością doskoczyć do budowli, więc nie tylko do wrogów, ale również do budowli. Jeżeli Samira weźmie udział w zabójstwie, to zabójstwie bohatera, to czas odnowienia tej umiejętności się resetuje. Ultimate jest możliwy do odpalenia tylko przy ocenie S, jak widzicie teraz nie możemy odpalić. Jeżeli mamy ocenę S, możemy odpalić tego ulta, nasza prędkość ruchu spada o 35%. Nie, przepraszam, o 30%, ale za to zadajemy obrażenia wokół, w takim obszarze wszystkim przeciwnikom, którzy znajdują się w tym właśnie tutaj okręgu. No i każdy pocisk może trafić po prostu krytycznie. Tak działa Samira. Teraz już wiecie, jak działa Samira, a my przejdźmy do gameplayu. W naszej drużynie Fizz, Lucian, Irelia, Samira oraz Pyke. U przeciwników Camille, Vi, Irelia, Ashe oraz Lux. Wszystko robione na szybko, ale nie szkodzi, słuchajcie. Było wprowadzenie, więc wiecie już, jak działa Samira, więc teraz w trakcie rozgrywki mogę skupić się stricte na rozgrywce. Oczywiście idziemy do alei w duecie z buildem następującym. Jest to krwiopijec, ostrze nieskończoności, zaklęcie żywe srebro, następnie naładowane ostrze Solari, śmiertelne przypomnienie oraz anioł struś. Zaczynamy z umiejętnością pierwszą, która już na szczęście wiecie, jak działa. Jest tutaj Ashe, jest tutaj Lux, więc będzie dosyć niebezpiecznie. Przeciwnicy będą nas atakować z daleka, będzie dużo stunów. Ult Ashki może nas zestunować. Lux ma swoją klatkę, która może nas zestunować, więc będziemy tutaj musieli, no, będziemy zmuszeni wręcz grać tutaj dosyć defensywnie. Jak widzimy tutaj
Dlaczego mam być przeciętna?
przeciwnicy grają mega agresywnie i oni wiedzą, że mają przewagę na początku. Pyke, nie kradnij mi tutaj. Nie kradnij mi tutaj farmy, mordo. Ja tej farmy potrzebuję jak pieniędzy. Tak bardzo potrzebuję tej farmy. O nie, o nie. Dobra, udało się zabrać. No i co? I farmimy na początku. Na chwilę mamy tylko umiejętność numer 1. Już mamy umiejętność numer 2. Pyke pudłuje swoje umiejętności, został złapany w klatkę. Jest bardzo niebezpiecznie, ale niech przeciwnicy skupią się na Pyke'u. Tak byśmy my mogli na spokojnie sobie tutaj obijać przeciwników. Teraz weźmy roślinkę leczącą i być może pozabijajmy miniony, które tutaj się pojawiają. Niestety jeden został zmisowany. Pyke spudłował. Tutaj widzimy, że sfleszowała.
Życie jest proste.
Okej, to znaczy, że tutaj są przeciwnicy.
Albo tracisz szansę.
To znaczy, że gdzieś tutaj jest jungler przeciwników, ale dobra. Nie ma junglera? Kto gra na dżungli u przeciwników? Ja wiem, że kurwa Pyke, nie kradnie mi farmy.
Imperium
Kto gra na przeciwnej dżungli? Vi? A zobaczcie, ona zeszła z dolnej dżungli na mida, więc jak najbardziej prawdopodobnie tutaj była. Na szczęście dobrze wykorzystany Moment, gdzie przeciwnicy zostali obici przez Pyke'a. Ja trochę z tyłu byłem, bo bałem się właśnie tej Vi, że gdzieś tutaj będzie. Widać było, że przeciwnicy grają bardzo agresywnie i raczej tak jakby gdzieś jungler był w pobliżu. Nie mieliśmy warda, więc nie widzieliśmy, czy on gdzieś jest. Bezpiecznie było się wycofać i jak widać opłaciło się to, ponieważ Vi wyszła tędy tutaj, tą dróżką na mida, a my zdobyliśmy double killa na bocie, więc jak najbardziej fajnie to wyszło. Samira, Ashka, mamy 2300 farmy do 1600 drużyny przeciwnej, więc mamy jak najbardziej przewagę. Tutaj widzimy, że Pyke atakuje. Udało się zabić przeciwnika, dzięki czemu odnowiła nam się umiejętność, no i pięknie Pyke tutaj wykończył przeciwnika. My za niego również dostaliśmy golda, więc tutaj jak najbardziej jest to dla nas korzystne. Bardzo silny początek na botlane, jak widzicie 2-0-2. Jak najbardziej mamy tutaj ogromne szanse na dominację. Tak, dominacja to jest bardzo dobre słowo i wcale nie przesadzone. Na dominację bota jesteśmy na idealnej drodze. Pytanie tylko, czy odpowiednio wykorzystamy przewagę, którą aktualnie posiadamy. Widzimy, że tutaj przeciwnicy boją się aktualnie podejść. My zbieramy plate'a. No, przeciwnicy bardzo przerażeni, gdzieś tam bardzo daleko są w tyle. My tutaj cały czas skubiemy plate'a. No i teraz się wycofujemy, pozwolimy przeciwnikom odpuszować, ale nie pozwolimy im wyjść spod wieży za bardzo. Chociaż być może dobrym pomysłem byłoby pozwolić im wyjść spod wieży, tak żeby móc ich później po prostu zabić. Tutaj będziemy
Imperium ceni sobie Ja cenię sobie styl.
jeszcze kombinować. Ależ pięknie możemy tutaj kontrować przeciwników. Teraz niestety nie mamy drugiej umiejętności, więc raczej nie będziemy się w nich zbyt mocno wbijać. Widzimy, że tutaj jest Lucian, ale Lucian tutaj raczej nic nie zrobi. Tutaj musimy raczej poczekać na Pyke'a, aż Pyke... Przeciwnicy bardzo mocno się wbili, wysunęli. I bęk, jesteśmy seryjnym zabójcą 3-0-3. Tak naprawdę widać, że dzielimy się <laughs> z Pyke'em tutaj killami. Zero help, Lucian pisze, że zero help. Czy on umarł, że on tak zapłakał? Nie mam pojęcia. Na chwilę obecną myślę, że możemy dosłownie teraz zdominować bota, biorąc wieżę, czym przypieczętujemy naszą zajebistość i będziemy w stanie zmienić linię oraz wycofać się po przedmioty. Mamy już 2800 golda, jest dużo, jest to naprawdę dużo. Niestety mamy dosyć mało punktów many. Oj, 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 oj. I niestety tutaj Vi się pojawiła nie w tym momencie, w którym pojawić się powinna, w sensie <clears throat> pojawiła się w idealnym momencie dla drużyny przeciwnej, niestety nie dla nas. No i smok, jak najbardziej, tutaj brakuje Luciana, nie wiemy gdzie jest Lucian, w sensie wiemy gdzie jest Lucian, ale brakuje go na smoku. Smok jest bardzo istotny, przeciwnicy są na topie, biorą mida, my bierzemy smoka, no i to może być korzystne, nie musi być korzystne. Wierzę, że teraz nasza drużyna sobie poradzi, a my w tym czasie wydefujmy.
Udało się zabić przeciwnika. Niestety drugi raz ulta nie odpalimy, ale być może weźmiemy wieżę na midzie.
Nie ma nic bardziej zabójczego niż wygoda.
Nie wiem, dlaczego Irelia stoi tak daleko. Niestety nie mamy trzeciej umiejętności, żeby tutaj wbić się w Camille.
Górna wieża jest atakowana. Wroga wieża zniszczona.
Mamy wieżę na midzie.
Wybierają stal, inni naboje. Ja wolę.
Idzie Leona, my powinniśmy się wycofać po Infinity Edge oraz po manę.
Wódź się jest spustoszenia.
No, widzimy, że nam tutaj many niestety zaczyna brakować.
Cenię sobie siłę. Ja cenię sobie styl.
I obawiam się, czy będziemy w stanie tutaj odpalić umiejętności. Ale zostaliśmy zestunowani niestety. I zabici przez Lux. Bardzo ładnie Fizz tutaj zrobił 3 trupy. Wbitka była dobra, niestety zostaliśmy zestunowani przez Lux. Chociaż nie wiem, czy to Lux nas tutaj... Na to wygląda. Nasz ult w ogóle został niestety, ale przerwany. Natomiast sama wbitka była całkiem niezła i całkiem fajnie akcja wyszła. Na plus dla nas, jak najbardziej. Myślę, że teraz możemy spuszować topa. Co ciekawe, przeciwnicy nam nie wzięli mida, tak jak myślałem, że zabrali, kiedy robiliśmy żółwia. Przeciwnicy go nie zabrali. Udajmy się wspomóc mida, Fizza na midzie, chociaż Fizz teraz niestety nie żyje, więc defujmy tutaj mida. Tutaj będzie bardzo niebezpiecznie, trójka przeciwników. Pytanie, czy będziemy w stanie coś tutaj zrobić. Przeciwnicy poszli po Herolda i wracają do nas.
Nie ma nic bardziej zabójczego niż wygoda.
Oberwała coś. Pięknie. Nie wiem, gdzie jest Pyke. Pyke w ogóle sobie coś tam robi. <laughs> Co innego niż my. No przeciwnicy tutaj robią Herolda. Ja nawet po niego nie idę. Nawet po niego nie idę z tego względu, że nie chcę głupio umrzeć. Jeżeli tam jest piątka przeciwników, a tak to by się bardzo możliwe, że mogło skończyć. Ale możemy obijać jak najbardziej tutaj z naszej pierwszej umiejętności przeciwników. No i liczyć na to, że Irelia zengage'uje teamfight wraz z Pyke'em. No Pyke'a tutaj troszeczkę brakuje w tym teamfightie. Nie wiem, co on robi. On chyba bierze roślinę tego kroczącego zwierzaka po rzeczce. Fajna topie, no i teraz możemy ich pozabijać. No Lux tutaj nie ma szans przeżyć, zajebiście.
Dlaczego mam być przeciętna, skoro mogę być brutalna?
No i również nie żyje tutaj Aszka, pięknie. I mogliśmy użyć ulta w ogóle na minionki, szybciej by to poszło. Vi puszuje topa, myślę, że ktoś tam dobrze by było, gdyby poszedł, ale finalnie raczej będziemy puszować mida, ponieważ wzięcie drugiej wieży na midzie da nam znacznie większą przewagę niż stracenie wieży na topie. Pamiętajmy, że mid jest najważniejszą linią i to generalnie zazwyczaj na midzie dzieje się większość akcji, dlatego defujmy tutaj, w sensie puszujmy tego mida. Czekam na ulta od Aszki. Okej, jesteśmy teraz tutaj sami z Irelią. Irelia ma bardzo mało HP, co ciekawe. Udajemy się jednak na topa teraz. Skoro mamy mida spuszowanego, udajemy się na topa, tam jest Vayne low. Pytanie, czy uda jej się uciec? Raczej wątpię. Raczej Fisu tutaj dokładnie, na szczęście złapie. Pytanie, co my chcemy robić? Mamy 3000 golda, moglibyśmy się wrócić po przedmioty, ale możemy jeszcze na midzie zostać i skubnąć troszeczkę więcej golda. Pytanie, czy to się dla nas nie skończy śmiercią. Na bocie jest Aszka, na bocie jest również... Oj, no i tutaj zabrakło nam obrażeń, zabrakło nam odpowiedniego movementu przede wszystkim. Jest smok, weźmy smoka. Przeciwny jungler nie żyje, weźmy smoka, to jest odpowiedni moment na smoka. Nie żyje przeciwny jungler, nie gońmy ich głupio, tylko wykorzystajmy moment, gdzie przeciwny jungler nie żyje i przeciwnicy muszą się wycofać. To jest idealny moment, o ile tylko Lux nie zultuje i nie zabierze nam tego smoka. Na szczęście nie. Idzie tutaj Irelia, jest tutaj Lux, odetnijmy im plecy. Lux raczej nie przeżyje tego, dokładnie, odcięliśmy jej drogę ucieczki. No i możemy teraz tutaj sobie spuszować troszeczkę. Jest Ashe. Jest Pyke.
Życie jest proste. Strzelasz albo tracisz szansę.
No, ale zabrakło nam tutaj drużyny. Zobaczcie, był Pyke, była odpowiednia wbitka. Tutaj Irelia, dlaczego ona nie wbijała od razu? O, to jest pytanie. Wiecie co, myślę, że powinniśmy się trochę lepiej pozycjonować i trochę bardziej stać z tyłu, bo widzimy, w sensie, weźmy teraz pod uwagę, jak gra nasza drużyna. Nasza drużyna gra na split push, tak to można nazwać. Ja to tak nazywam, na split push. Zobaczcie, u góry jest puszowane, Pyke często chodzi solo, gdzieś tam nasza drużyna przeważnie chodzą sami. Więc wykorzystajmy ten moment i faktycznie zagrajmy pod split push. W sensie nie wbijajmy się głupio w dwóch czy tam trzech versus pięciu, tylko obijajmy ich i trzymajmy przeciwników przy sobie. Kupmy czas naszej drużynie, żeby coś zrobiła. My sami jesteśmy w stanie zabić dwójkę przeciwników, to nie jest żaden kłopot. Kwestia tylko odpowiedniego wykorzystania tego momentu, tak? Tutaj teraz
Sojusznik pokonany.
Penta!
Nie ma nic bardziej zabójczego niż
Movement speed nam zabrakło. Niestety, zabrakło nam movement speedu. Czy przeciwnicy mają tutaj reda? Mają reda, weźmy go. Aż dziwne, że tutaj nie ma żadnego przeciwnika. Idzie Aszka.
Bang, jest tutaj Irelia. My nie mamy flasha niestety. Bang, double kill, pięknie. I co, puszujemy mida, czy co robimy? No i właśnie o tym mówię, zobaczcie. Pyke jest na topie, my tutaj zabijamy dwójkę i jesteśmy w stanie wykorzystać ten czas, aby zrobić coś po prostu bardziej kreatywnego, coś, co zapewni naszej drużynie więcej szansy na zwycięstwo. Weźmy sobie blue, obawiam się, że Irelia może chcieć go wziąć pomimo tego, że ma swojego. Udało nam się go na szczęście zabrać, nie wiem, gdzie są przeciwnicy, nie mamy warda. Mamy za to spuszowanego bota. Postawmy warda w te krzaczki i udajmy się w stronę topa wspomóc Pyke'a. Widzimy, że tam jest Vi, widzimy, że tam jest Lux, ale nie ma wieży. Wejdźmy na plecy, zróbmy coś. I teraz jest tutaj bardzo niebezpiecznie. Zobaczcie, jesteśmy sami, jest tutaj Vi.
Wystarczy mi tylko jedno oko, by trafić w mój cel.
Pyke za daleko naprzód wszedł. My nie byliśmy w stanie doskoczyć nawet. Gdybyśmy wskoczyli... Dobra, teraz ich robimy.
Nie ma lepszego czasu na świecie.
Bang, zobaczcie, wykorzystaliśmy moment, o tym mówię. Nasza drużyna gdzieś tam na bocie sobie chyba Irelia umarła na bocie. My wykorzystaliśmy, o ile się nie mylę, my wykorzystaliśmy moment i teraz możemy spuszować tutaj.
Najlepsze rezultaty.
Okej, teraz jazda. Okej, mamy bardzo mało HP, wycofajmy się. To jest odpowiedni moment, aby wrócić na bazę, <laughs> zregenerować życie. <laughs> Myślę, że lepszego możemy... O kurwa. <laughs> W ogóle ciekawostka, możemy użyć ulta, w sensie jeżeli używamy ulta, możemy... Gdzie ona jest? Gdzie ona ucieka? Gdzie ona poszła? Tu, tutti frutti, kurwa. I ja, za dużo ich. <laughs> Nie wiem, co to miało do rzeczy, w sensie tutti frutti, po co? W sensie dobra, tutti frutti jest spoko, może dlatego, że fajna akcja wyszła, może dlatego mi jakoś na myśl przyszła, albo powiedziałem po prostu randomowe słowo, żeby coś powiedzieć, ale bardzo przyjemny meczek, bardzo mi się podoba, fajnie można się pobawić, jak widzicie tutaj przeciwnicy próbują coś zrobić, ale nie są w stanie, nie są w stanie po prostu. Fizz, Samira jak najbardziej tutaj robią robotę, Pyke jak najbardziej tutaj robią robotę, przeciwnicy nie żyją, dalej defują, dalej próbują coś robić.
No i jak widzicie, wykorzystanie tego momentu, nie poddawanie się, w sensie po śmierci, nie mówienie sobie, o, cały team poszedł gdzieś na bota, jest gra nie do wygrania. No nie mówimy tak. Generalnie nie wiem, czy zauważyliście, ale wykorzystaliśmy moment, gdzie drużyna była w różnych miejscach. Dzięki temu przeciwnicy również rozpraszali się na inne miejsca, bo taka jest kolej rzeczy. Jeżeli jakiś sojusznik puszuje bota, no to logiczne jest, że jakiś przeciwnik raczej pójdzie defować tego bota. Więc odpowiednie wykorzystanie tej informacji, że kogoś nie będzie w teamfighcie, ktoś pójdzie odpuszowywać, ktoś pójdzie bronić bota, gdzie na przykład Pyke puszuje, no to zapewnia nam pewną przewagę wręcz w teamfightach, bo wiemy, że jakiś przeciwnik pójdzie defować. Czekamy, aż zobaczymy kogoś i wiemy, kogo nie będzie w teamfighcie. I wiemy, jak można teamfight fajnie rozłożyć. Jak najbardziej uważam, że meczyk udany, ciekawy, fajny, przyjemny. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o postaci, jaką jest Samira. Nie zapomnij zostawić łapy w górę. Zerknijmy szybciutko na buildy, a ja Ci bardzo dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam już w niedzielę o godzinie 12 do kolejnego odcinka. A w tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.